Do tej pory efektywna współpraca podmiotu publicznego i partnera prywatnego napotykała na bariery zarówno legislacyjne, jak i opór społeczny.
A nie znamy się, nie mamy żadnych żadnego nieporozumienia.
Za sprawą nowej ustawy partnerstwo publiczno-prywatne w końcu dostało zielone światło. Przejrzyste podstawy prawne i ułatwione procedury dają duże szanse na rozkwit i upowszechnienie takiej współpracy. O perspektywach rozwoju przedsiębiorczości na tej płaszczyźnie dyskutowano na konferencji zorganizowanej przez burmistrza miasta Czeladzi i City Consulting Institute.
Ustawa o partnerstwie publiczno-prywatnym jest tak naprawdę tą ustawą, która była bardzo potrzebna, która w Polsce już raz została wdrożona, natomiast nieskutecznie. Stąd też obawy. Partnerstwo publiczno-prywatne do tej pory było kojarzone źle, bo było kojarzone z ustawą, która tak naprawdę nie mogła być w żaden sposób realizowana, ani przez podmioty publiczne, ani przez podmioty prywatne, ani, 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 ani przez tym bardziej współpracę tych podmiotów.
Z punktu widzenia możliwości wielu gmin pols- polskich, także tu w Czeladzi, wielką szansą rozwoju jest właśnie partnerstwo publiczno-prawne, które pozwala finansować wiele zadań dzięki prywatnym środkom, których no, zaczyna brakować w kasie miejskiej. Tego typu spotkania pozwalają poznać się nam nawzajem, bo często tak się zdarza, że pracujemy i żyjemy w jednym mieście, a nie znamy się.
Partnerstwo publiczno-prywatne daje korzyści obu stronom. Samorządowi pozwala na pozyskanie zewnętrznych źródeł finansowania oraz wiedzy i kapitału partnerów prywatnych, która często przekłada się na efektywność danych inwestycji. Dla podmiotu prywatnego partnerstwo publiczno-prywatne pozwala na współpracę ze stabilnym partnerem, z partnerem, który ma ogrom doświadczenia, z partnerem, który na pewno przyspieszy prace związane chociażby z projektowaniem, z uzyskaniem pozwoleń, dlatego że tak naprawdę uzyskuje te pozwolenia dla siebie.
No, nasze władze miasta już od wielu lat szukają wielu kontaktów i, i, i są bardzo otwarte na tego typu działalność. Podejmowaliśmy wiele jeszcze jak, jako samorządowiec, starałem się podejmować próby takiej działalności. Jednak rzeczywiście to prawo wcześniejsze nie było precyzyjne i były obawy. Dzisiaj wydaje się, że nawet ta konferencja udowadnia, że te możliwości są coraz szersze, nawet środki europejskie mogą wspomagać takie działania, więc jest to wielka szansa również dla naszego miasta, a burmistrz jest bardzo otwarty na te inicjatywy i z tego się bardzo cieszę.
Czeladź rzeczywiście ona wyłania się wśród innych miast właśnie taką, wydaje mi się, kumulacją takich inwestycji publiczno-prywatnych, bo to w przeciągu tych kilku, trzech, czterech, pięciu lat wstecz da się to zauważyć, że rzeczywiście bardzo dużo rzeczy się firm powstało, rozbudowało się cała, cała, cała konglomeracja czeladzka. Także <clears throat> jeśli chodzi o takie spotkania, to jak najbardziej są, są potrzebne, a program wydaje mi się bardzo przyszłościowy.
Cechą charakterystyczną jest to, iż w tym modelu nie dochodzi po określonym czasie do przejęcia przez partnera publicznego inwestycji. Grzechem jest nie mówić o partnerstwie publiczno-prywatnym. Nie podkreślać tego, że jest to niebywały sukces także naszego rządu. To, że po prostu partnerstwo publiczno-prywatne funkcjonuje, na pewno nasza przyszłość inwestycyjna będzie z czasem oparta w większości o projekty P P P.